Kręcimy następny film. Jesteśmy na stacji Orlen, jest bardzo ładna pogoda. Zatankowaliśmy za 300 zł do samego pełna. Możemy jechać wszędzie praktycznie. Oczywiście mama sobie zażyczyła teraz kolejny przejazd, teraz do apteki Zdrovit. I to będzie już chyba dzisiaj wszystko, czy jeszcze coś?
Nie.
No, może coś powiedzieć fajnego, bo to chcę, żebyś sobie też się wypowiedziała i będziemy...
To się wypowiem, no co się wypowiem, jak będzie mi lepiej, to się wypowiem.
Jak będzie nam lepiej, no, jak będzie nam lepiej, to się będziemy lepiej wypowiadać. O mało dzisiaj car crash bym nie miał, albo inaczej accident. Ledwo wyhamowałem, jak jechałem do ciebie, tam jak czekałaś na mnie. Ktoś nagle hamował przede mną. O kurde, ja tu też nieładnie teraz ładnie robię.
To ty se kupisz na to, a mnie kupisz to, co tu jest.
Aha, czyli ja pójdę do apteki za ciebie, tak?
Tak.
Dobra, a ty będziesz tutaj...
Ale te Gretol nie kup.
Nie, nie, ja nie potrzebuję, nie potrzebuję. Ja tylko to, co potrzebuję, to...
No to powiesz, że nie potrzebujesz.
Ja wiem, co potrzebuję, to nie musisz mi nic mówić.
I receptę weźmiesz, i fakturę weźmiesz.
Także... I tobie? A jakiś aspargin chcesz czy coś?
Nie, aspargin mam.
Ty czekasz w samochodzie, a ja idę zakupić. Dobra, może być. Może być i co jeszcze? No jakiś obiad zrobisz, nie?
No jest obiad, będę miała zaraz.
No, jak ja będę w aptece, ty opowiadaj jakieś kawały, patrzcie tutaj, ja ci ustawię kamerę jeszcze lepiej, żeby było na ciebie, że ty jesteś głównym obiektem. No zobacz.
Jestem, ale mnie jest duszno, czy ty rozumiesz?
Ale klimatyzację masz włączoną, okno otworzone, to co ja ci mam zrobić? Jeszcze napierdzieć? No nie wiem.
Co masz mi zrobić? Ja muszę kupić sobie ten dar.
Ale klimatyzację mam ci bardzo mocno dać, czy co?
Nie chcę, nie chcę.
Przecież jest chłodno i tak masz zimno.
Ale przecież mam astmę, ja potrzebuję wyłączyć, no.
To wyłączyć czy włączyć? Wyłączyć klimatyzację, ale masz mój ulubiony utwór za to. Tego hamerka będziemy musieli po depresji, <laughs> a biedny. O, zadzwonimy do niego.
Oni w Zdrowicie nie mają na dotyk, to musisz pamiętać 12, 14.
12:44, dobrze, już.
12, 14.
Oj, to zadzwonię do ciebie, jak zapomnę, to wiesz, ty wiesz, panie są uprzejme i miłe. No, Hamerek, jak tam, żyjesz?
No to jasne.
Przyjedziemy do ciebie z pomocą psychologiczną.
<laughs> Kurwa, ale to ten, to ja idę na obiad teraz, tak gdzieś za pół godziny 40 minut.
No. No, to nie wcześniej, to nie wcześniej, to spoko, to spoko. Ja jeszcze tutaj też muszę pozałatwiać parę spraw, jeszcze z mamą jeżdżę tutaj po Gliwicach.
No.
No, to gdzieś... No, będę dzwonił, ale na pewno nie pół godziny. To, no, dobra, no to na razie.
Dobra, dobra. Okej.
Także kiedyś się bawiłem w psychologa, może mi się przypomni. Przede wszystkim samemu sobie muszę pomóc. Ale pomagając innym, pomagać się sobie. Bardzo ładna myśl.
Napisałam, bo później muszę zmienić kopertę.
Jakbyś coś zapomniała, to nie dzwoń na ten numer, tylko na tamten. Bo to się będzie cały czas nagrywało. Mów sobie co chcesz, nie chcesz nic mówić, to nie będziesz nic mówić. Jeszcze ci... No nie mam takiej muzyki, którą lubisz, to. Patrz, cały czas jesteś na wizji, to wszystko się dzieje. Jedziemy naprawdę. Nie uwielbiam te filmiki, naprawdę. Tylko pokasowałem je, podnosiliśmy tematy wiadome, ulubione, ale o których się nie powinno rozmawiać.
No, no.
Pokasowałem. Z reguły jestem w okularach, bo w okularach dobrze wyglądam. Wydaje mi się, że dobrze wyglądam. Przynajmniej mam ukryte.
Lepiej jak bez.
Ale lepiej jak jest bez, no.
A gdzie masz te, co ci Hammer ukradł?
Mam. Hammer mi oddał. On je zwinął na 2 tygodnie.
No to dobrze, no to noś tamte, bo w tamtych ci ładnie.
No to tu mam drugie. To są te. Możesz ubrać.
No to te są lepsze.
Ale one nie obejmują całego oka, wiesz?
Mhm.
To wszystkie recepty masz, tak?
Tak.
Tą torebeczkę będę musiał sobie kupić. Od Piotrka wziąłem bardzo ładny telefon, wiesz? Chciałem go odkupić. Ten oto telefon. Bardzo fajny. A, puszczę ci Paulo Coehlo. Paulo Coehlo ci puszczę. Będzie sobie słucha, a ja będę Całego audiobooka ma, tylko muszę znaleźć to. No piękne, naprawdę, bo że będziesz chciała sobie słuchać w domu. Bo to mam na tydzień. Ja bym też chciał, przez to jakbym jeździł gdzieś na delegację, to wiesz, nie tylko tą muzykę, tylko Paulo Coehlo, znany pisarz, nagradzany. To po prostu super. Zaraz to próbuję, znajdę. Tylko spróbuję pierw zaparkować. Nie wiem, czy tu tam tyle miejsca będę miał. Ale będę miał.
O kurde.
I zaraz ci znajdę Paulo Coehlo. Ja będę stał w kolejce.
Ale nie ukradną ci tam, żeby z pinem razem.
No czemu? A ukradli mi kiedyś coś. Co ty gadasz? Opowiadaj, tylko dużo gadaj. Ty umiesz mówić lepiej niż ja. Tylko gdzie ten Paulo Coehlo jest? Ale zaraz znajdziemy. Jak wtedy znalazłem cały audiobook w formie MP3. To można słuchać w domu, można słuchać w samochodzie.
Bo właściwie tak się nie pisze na tym razem z kartą.
No nie pisze się, nie pisze się.
Może ja to skreślę.
Nie, no to dajesz mi, a potem tego. Wykreślisz. Może w telefonie? Nie no, chcę, żebyś sobie to... Momencik. Już mam te słuchawki. Ja myślałem, że takie głupie telefony też są takie mądre. Ja myślałem, że ja mam tylko zajebisty telefon. Się okazuje, że takie Nokie też są fajne. Dlatego lubię się bawić różnymi telefonami.
Bo w Zdrowicie nie mają na przyłożenie.
To niestety nie. Wiesz co, że Piotrek nawet nie wiedział, że tutaj jest, że on tutaj ma tego Paulo Coehlo, wiesz?
Mhm.
Poszukam parę minut, jak nie będę za długo, to będzie trwało, no to trudno. Ale no wczoraj znalazłem, patrzę po kolei odcinki rozdziałami jest. No coś pięknego. Zaraz znajdę, cóż to dla mnie. Speca komputerowego.
Menadżer aplikacji. Pliki. Zainstalowane aplikacje może. Usuwa mi je, kurczę, nie. No nie mogę się go zapytać, bo on sam <laughs> nie wie, skąd mu się to wzięło na jego telefonie. Ale tu mamy wiadomość. Wykonawcy. To będzie wykonawca. Paulo Coelho jest. Zwycięzca jest sam. Patrz. Od jedynki 1, 2, 3. No nie wiem, bardzo dużo. Puszczam ci pierwszą, oczywiście. Dobrze?
Popatrz, masz tutaj tak, później ja to wyrwę.
Tak. Od autora. Od autora. Jest najpierw...
Słyszysz?
No słyszę.
Ja to wyrwę, 12, 14.
To potem sobie wyrwiesz. Tak. To daj, no to idę to kupić. To jest książka, nie wiem jaka, Paula Coelho.
Żeby nie, karta nie wypadła.
Trwa. To jest audiobook, który trwa 10 godzin 48 minut. Możesz słuchać go w samochodzie.
Mhm.
Teraz jest od autora, część od autora.
Mhm.
Potem jest pierwszy rozdział. To puszczam ci od autora. On jak się skończy, jak będzie trwał długo, no to przejdzie w pierwszy rozdział.
Patrz, bo to śliskie, żeby nie wypadła karta.
Paulo Coelho. Zwycięzca jest sam.
Tu jest ciszej, głośniej.
Przełożył Jarek Jeździkowski.
Klasa?
Żeby nie wypadła
O
No
karta.
Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
dobrze. Posłuchaj sobie.
Amen. Potem rzekł do swoich uczniów: dlatego powiadam wam, nie troszczcie się zbytnio o życie, co macie jeść, ani o ciało, czym macie się przyodziać. Życie bowiem więcej znaczy niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie.
Jak za głośno, to tutaj.
Przypatrzcie się krukom.
To po co przyszedłeś?
Nie sieją ani żną, nie mają piwnic ani spichlerzy, a Bóg je żywi.
Po telefon.
O ileż ważniejsi jesteście wy niż ptaki. Któż z was przy całej swej trosce może choćby chwilę dołożyć do wieku swego życia? Jeśli więc nawet drobnej rzeczy nie możecie, to czemu zbytnio troszczycie się o inne? Przypatrzcie się liliom, jak rosną. Nie pracują i nie przędą. A powiadam wam, nawet Salomon w całym swym przepychu nie był tak ubrany, jak jedna z nich. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 12, wersety od 22 do 27.
Ty, który teraz mnie obejmujesz, kimkolwiek jesteś, wiedz, że bez jednej rzeczy wszystko będzie bez sensu. I zanim posuniesz się dalej, lojalnie ostrzegam. Nie jestem tym, za kogo mnie bierzesz, lecz kimś całkiem innym. Kim jest ten, co chciałby zostać moim uczniem? Kto chciałby pretendować do mego serca? Droga jest podejrzana, cel niepewny, być może zgubny. Musiałbyś wszystko rzucić, a ja zapewne stałbym się twoim jedynym i wyłącznym wzorem do naśladowania. Nawet wtedy twój nowicjat byłby długi i wyczerpujący. Musiałbyś zrezygnować z dawnej koncepcji życia i wyrzec się wszelkich przyjętych powszechnie zasad. Dlatego już teraz oszczędź sobie fatygi. Zabierz rękę z mojego ramienia i pozwól mi odejść. Odstąp ode mnie i idź swoją drogą. Walt Whitman. Dla NDP, która zstąpiła na ziemię, żeby pokazać nam drogę dobrej walki. Od autora. Jednym z powtarzających się w moich książkach tematów jest kwestia zapłacenia ceny za własne marzenia. Do jakiego stopnia jednak nasze marzenia mogą zostać zmanipulowane? Zdajemy sobie sprawę z tego, że w ciągu ostatnich dekad żyjemy w kulturze promującej sławę, pieniądze i władzę. Wielu z nas pozwoliło sobie wmówić, że są to wartości godne wszelkich poświęceń. Niewielu zorientowało się, że ludzie, którzy nami manipulują, wpędzając nas w pułapkę bez wyjścia, pozostają zwykle anonimowi.
Mama, dałaś mi złą receptę, to jest skierowanie do chirurga.
Sami manipulatorzy bowiem zdają sobie doskonale sprawę z tego, że najbardziej
A ty co masz?
Ja nic nie mam, to jest twoje dałaś.
efektywnym sposobem sprawowania władzy jest rządzenie z ukrycia, niezauważalne dla
Ona już tam wydaje.
To wsiądź, no to, bo ja się denerwuję.
manipulowanych do czasu, kiedy jest już zbyt późno, a sami zainteresowani znajdują się w sytuacji bez wyjścia. Właśnie o takiej pułapce mówi ta książka. Troje z czterech głównych bohaterów powieści pod tytułem Zwycięzca jest sam pozwala na manipulowanie
Czyli ja to zostawiłam w domu.
Gdzie?
swoimi marzeniami.
Nie, Zafiron jest.
Igor, rosyjski milioner,
To?
Tak.
który wierzy, że można usprawiedliwić zabójstwo popełnione w dobrej intencji,
Jedno czy drugie też? To nie. Zafiron, tak?
A ty masz swoją receptę?
takie jak ulżenie ludzkiej nędzy czy zdobycie utraconej kobiety.
Tak, ona już realizuje. Czy jeszcze to, tak?
Tak.
Kamil, dyktator
To się pomyliłaś po prostu, dobra.
No.
mody, który rozpoczyna karierę pełen najlepszych intencji, żeby następnie paść ofiarą systemu, który pragnął wykorzystać do swoich celów. Gabriela, aktorka, która, jak większość współczesnych ludzi, uważa, że sława jest celem samym w sobie i ostateczną nagrodą przyznawaną w świecie, gdzie statut celebryty staje się najwyższym osiągnięciem życiowym.
Ta powieść to nie thriller. To raczej wierny portret współczesnego świata. Paulo Coelho. 3:17. Beretta PX4 jest niewiele większa od telefonu komórkowego. Waży około 700 gramów i można z niej oddać 10 strzałów. Ma wiele zalet. Jest mała i lekka, łatwo ją ukryć w kieszeni, a jej małokalibrowy pocisk, zamiast przebić ciało ofiary na wylot, niszczy wszystko, co napotka na swojej drodze. Niewątpliwie ugodzony pociskiem tak małego kalibru ma spore szanse na przeżycie. Często kula nie narusza żadnej ważnej arterii, a ofiara ma czas zareagować i obezwładnić przeciwnika. Jeśli jesteś dobrym strzelcem, masz do wyboru: mierzyć między oczy lub prosto w serce i zabić na miejscu, albo celować pod odpowiednim kątem w okolice żeber. Bo wtedy minie trochę czasu, zanim ofiara sobie uświadomi, że została śmiertelnie postrzelona. Spróbuje się bronić, uciekać, wołać o pomoc. To właśnie największa zaleta tej broni. Ofiara ma dość czasu, żeby zobaczyć twarz mordercy. Wolno traci siły. Krwawienie zewnętrzne nie jest obfite, aż pada na ziemię, nie do końca rozumiejąc, co się właściwie stało. To nie jest broń zawodowca. Pasuje do damskiej torebki, a nie do agenta, usłyszał James Bond od funkcjonariusza brytyjskiego wywiadu. Ale jego to nie dotyczy. Dla jego celów to idealna broń. Kupił berettę na czarnym rynku, żeby zatrzeć ślady. W magazynku ma 5 kul, ale zamierza użyć tylko jednej. Tej, której wierzchołek ma wyryty pilniczkiem do paznokci krzyżyk. Trafiając w cel, taki pocisk rozpryśnie się na 4 części. Pistoletu użyje tylko w ostateczności. Istnieje tyle innych sposobów zniszczenia czyjegoś świata. A kiedy informacja o odnalezieniu pierwszej ofiary dotrze do niej z wiadomości, pewnie szybko zrozumie, że to dla niej unicestwił jeden wszechświat, że zrobił to w imię miłości i że nie chowa do niej urazy, że przyjmie ją z powrotem, machnie ręką na ostatnie 2 lata, nie zada żadnych pytań. Pół roku snucia planów powinno przynieść pożądany skutek, ale o tym przekona się ostatecznie jutro. Starożytne greckie furie spłyną na czarnych skrzydłach na ten biało-błękitny pejzaż pełen diamentów i botoksu i szybkich dwuosobowych aut. Za sprawą kilku gadżetów, które przywiózł tu ze sobą, w jednej chwili wszystkie marzenia o potędze, sukcesie, sławie i mamonie prysną jak bańka mydlana.
Mógłby już pójść do swojego pokoju, bo to, co chciał zobaczyć, o 23:11, chociaż gotów był czekać znacznie dłużej. Wszedł mężczyzna w towarzystwie pięknej kobiety, oboje w wieczorowych strojach. Pewnie udawali się na jedno z tych galowych przyjęć, które zwykle przyciągają większe tłumy niż premiery prezentowanych na festiwalu filmów. Igor zasłonił twarz jedną z francuskich gazet. Rosyjski dziennik mógłby wzbudzić jej czujność. Nie chciał, żeby go zauważyła, ale zabieg okazał się zbyteczny. Nigdy nie rozglądała się wokół, jak każda kobieta uważająca się za królową świata. Takie kobiety żyją, żeby błyszczeć i starają się nie patrzeć na inne, bo widok cudzych brylantów i sukni można przypłacić depresją, złym humorem i poczuciem niższości. Nawet jeżeli własna garderoba i dodatki kosztowały prawdziwą fortunę. Jej towarzysz, szpakowaty, świetnie ubrany mężczyzna, podszedł do baru i zamówił szampan. Obowiązkowy aperitif przed nocą spotkań, nowych kontaktów, dobrej muzyki i wspaniałych widoków na plażę i jachty zakotwiczone w porcie. Zauważył, że mężczyzna potraktował kelnerkę bardzo uprzejmie. Grzecznie podziękował, zostawił suty napiwek. Znali się wszyscy troje. Jego serce przepełniła radość. Poczuł przypływ adrenaliny we krwi. Jutro ona dowie się o jego obecności i prędzej czy później ich drogi się skrzyżują. Bóg jeden wie, co wyniknie z tego spotkania. Jeszcze w Moskwie Igor ślubował przed relikwią Marii Magdaleny, sprowadzoną na jeden tydzień do stolicy Rosji. Tkwił w kolejce przez całe 5 godzin, a kiedy już stanął przed relikwiarzem, wszystko wydało mu się zaaranżowane przez kapłana. Wolał jednak nie ryzykować i nie złamał złożonej wcześniej przysięgi. Prosił więc o opiekę i pomoc w osiągnięciu celu, że po pomyślnym zakończeniu misji
Fajne czy nie?
Co?
i po powrocie do ojczyzny
De Paulo Coelho?
Tak.
zamówi złotą ikonę znanego malarza z monastyru w Nowosybirsku. O 3:00 nad ranem w barze hotelu Martinez śmierdzi papierosami i potem. Jimmy odszedł już od pianina.
To będziesz miała obiad dla mnie, tak? To ja wyjdę z Marcelem, dobra?
Jimmy nosi na każdej stopie but innego koloru.
Dobrze.
A kelnerka słania się ze zmęczenia, ale goście nie opuszczają baru. Gotowi czekać w hotelowym lobby nawet do rana, aż w końcu coś się wydarzy.
Od początku festiwalu minęły już 4 dni, a tak naprawdę nic się jeszcze nie wydarzyło.
To masz film 21 minut, wiesz?
Siedzący przy stolikach mają jedno wspólne życzenie – spotkać wielkich tego świata.
No fajna pamiątka jest poglądać. Ja strasznie lubię.
Piękne kobiety czekają na producenta, który się w nich zakocha i zaproponuje dużą rolę w filmie.
Szczególnie jak się dobrze wygląda, to się coś mówi.
W głębi siedzi grupa aktorów. Rozmawiają, śmieją się, udając, że ta gra ich nie dotyczy, ale nie spuszczają oka z drzwi wejściowych. Ktoś przyjdzie. Ktoś musi przyjść. Z głowami pełnymi pomysłów i listami filmów wideo zrealizowanych podczas studiów, początkujący reżyserzy, którzy przeczytali wszystko o fotografii i pisaniu scenariuszy, czekają na cud. Może ktoś ważny, wracający z przyjęcia, zahaczy o hotelowy bar, przysiądzie się do ich stolika, poprosi o kawę,
Dziękujemy Państwu. To był przejazd po banku, aptekach i tym stacji benzynowej. Dziękujemy.